Problemy nowego Bioshocka. Sandfall chce pozostać małym zespołem i Mastercard odpowiada na zarzuty o cenzurze. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia, dalej dołączenia do Discorda, Patronite'a, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Oto najnowszy przegląd wiadomości. W pierwszej kolejności problemy z nowym Bioshockiem. I tutaj najbardziej, powiedzmy, szczegółowy był ten artykuł na Bloombergu. Jeszcze jest do niego dostęp. Dobrze, to w takim razie coś z niego spróbujemy wyekstrahować. Take-Two Interactive przeprowadza znaczące zmiany w zespole odpowiedzialnym za nową odsłonę popularnej serii Bioshock po tym, jak gra nie przeszła wewnętrznej oceny jakości według najnowszego raportu Bloomberga, który został właśnie przytoczony i jeszcze przez Kotaku, przez V G C, jak widzicie w innych źródłach. Czwarta część Bioshocka napotkała poważne problemy rozwojowe, co doprowadziło do reorganizacji kierownictwa studia Cloud Chamber, które właśnie zajmuje się teraz serią. Minęło już dwanaście lat od premiery ostatniej części Bioshock Infinite z dwa, Infinite, przepraszam, z dwa tysiące trzynastego i pięć lat od momentu, gdy dwa K założyło właśnie Cloud Chamber, które było specjalnie przeznaczone do stworzenia nowej odsłony. Pomimo tego długiego okresu rozwoju gry nie przeszła właśnie odpowiednich, powiedzmy, certyfikatów jakości, tak? Oceny przeprowadzonej przez kierownictwo dwa K Games. Według źródeł Bloomberga głównym problemem zidentyfikowanym podczas wewnętrznej ewaluacji była narracja gry, która wymagała gruntownej przebudowy, jeżeli chodzi o nadchodzące miesiące, i w następstwie tej nieudanej oceny dwa K dokonało znaczących zmian personalnych. Kelly Gilmore, dotychczasowa szefowa studia Cloud Chamber, została usunięta ze swojej pozycji. Dyrektor kreatywny Hogarth de la Plant, który pracował przy oryginalnym Bioshocku w różnych rolach, został przeniesiony na stanowisko w dziale wydawniczym. Podczas niedawnego spotkania ogólnego pracownikom Cloud Chamber przekazano, że firma musi stać się bardziej zwinna i efektywna, co wzbudziło obawy o potencjalne zwolnienia. W odpowiedzi na te doniesienia dwa K wydało oświadczenie, że ciężko pracujemy, aby zapewnić Bioshockowi jak najlepszą przyszłość. W tej chwili mamy dobrą grę, ale jesteśmy zobowiązani dostarczyć wspaniałą, ściśle współpracujemy z kierownictwem, aby określić tą ścieżkę. Rzecznik dwa K potwierdził zmiany w kierownictwie i dodał, że firma jest w pełni zaangażowana w zapewnienie, że dostarczymy grę Bioshock, która przewyższy wysokie oczekiwania naszych fanów. Warto zauważyć, że Bioshock to jedna z najbardziej udanych franczyz w historii. czterdzieści trzy miliony sprzedanych egzemplarze, sprzedanych egzemplarzy w ramach trzech gier. Czwarta część Bioshocka znajduje się w produkcji od ponad dziesięciu lat i była rozwijana przez różne studia, zanim ostatecznie trafiła do Cloud Chamber. Czyli to już jest i tak za długo i to jest problem, bo tak naprawdę teraz jeżeli gra powstaje dłużej niż pięć lat i nie jest gwarantowanym hitem, to prawdopodobnie absolutnie się nie zwróci. I to jest duży problem zarówno biznesowy, jak i dla twórców.
Więc no tutaj nie jestem zbyt optymistycznie nastawiony pod kątem przynajmniej takim produkcyjnym stricte. Co ciekawe, na końcu raportu Bloomberga pojawia się informacja, że dwa K pracowało również nad remake'iem pierwszego Bioshocka i tutaj o tym były faktycznie plotki rozsiane już ze dwa lata temu nawet, więc nie dziwi mnie, nie dziwi mnie tutaj jeszcze wspominka o tym, ale ponoć ten projekt został porzucony wcześniej w tym roku, czyli nie dostaniemy remake'a i nie dostajemy na razie nowej części, która ma problemy. No coś ten Bioshock jednak ma pecha po odejściu właśnie Kena Levine i tutaj firma oficjalnie ogłosiła rozpoczęcie prac nad nową częścią serii w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego, ale od tego czasu była bardzo powściągliwa w udostępnianiu jakichkolwiek informacji. W sumie może lepiej fani, więc muszą się jeszcze uzbroić w cierpliwość. No niestety, to jest tak, że jak cały czas mówię, gry robimy zbyt długo i zbyt drogo, to już jest gra, która w tym momencie jest produkowana zbyt długo i jest za droga. I jeżeli nie sprzeda się w, właśnie w takich naprawdę imponujących liczbach, nie wiem, pięć, sześć, dziesięć milionów, no to może być problem, żeby, żeby się zwróciła. Tu z-, oczywiście zależy, jak duży jest zespół, który nad tym pracuje, natomiast no, budzi to moje wątpliwości i obawy, że e, możemy nie zobaczyć jeszcze długo tego Bioshocka, albo możemy nie zobaczyć w ogóle niestety. Tym bardziej smuci informacja o tym, że remake też został zarzucony, a szkoda, bo myślę, że akurat pierwsza część, pierwsza czy pierwsza i druga część razem mogłaby dostać jakieś właśnie odświeżenie, bo Infinite nie jest jeszcze tak stary może, chociaż taka odświeżona technicznie trylogia też nie zaszkodziłaby. Chociaż i tak mam za dużo remake'ów aktualnie, no niestety, niestety tutaj jednak ta seria ma trochę pecha już od jakiegoś czasu. Następnie Sandfall nie będzie rosnąć. Kiedy Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy został po raz pierwszy zaprezentowany, przyciągał pewną uwagę, jednak dopiero po oficjalnej premierze wzbudził ogromne zainteresowanie na całym świecie. Dla niektórych osób, które obejrzały zwiastun, była to po prostu kolejna gra R P G. Teraz, gdy gracze mieli okazję nią zagrać, pochwały dla Sandfall nie ustają. Jest to niewielki zespół założony przez weteranów, którzy pracowali wcześniej w Ubisoft. To też nie jest do końca, znaczy tak, sami założyciele jasne, to tam było trzy cztery osoby, które pracowały w Ubisoftie, pozostałe czterdzieści, bo dajcie sobie już spokój z tą narracją, że to były trzydzieści trzy osoby, nie były. E, to byli faktycznie debiutanci i albo osoby, które nie miały zbyt dużego doświadczenia. Natomiast faktem jest, że zrobili tą grę naprawdę efektywnie kosztowo i efektownie ostatecznie, w dużej mierze dzięki tak naprawdę pracy też zewnętrznych zespołów, które tutaj Kepler chociażby im zapewnił. Natomiast wciąż Sandfall nie planuje tutaj, nie ma wątpliwości, że niektórzy fani zastanawiają się, jaka przyszłość czeka studio, które stało się rozpoznawane dla graczy na całym świecie i mimo sukcesu twórcy nie planują powiększać swojego studia i tu się absolutnie nie dziwię. Informacja pochodzi z wywiadu udzielonego dla Automaton Media dla, przez Guillaume'a Brosza i Toma Guillermina, odpowiednio dyrektora kreatywnego i głównego programistę właśnie gry. Duet opowiedział o tym, jak początkowo przeprowadzili ponad dwieście rozmów kwalifikacyjnych podczas szukania pracowników. Po wybraniu najlepszych kandydatów, w tym niektórych osób świeżo po studiach, zabrali się do pracy. I chociaż Sandfall korzystało z zewnętrznej pomocy przy niektórych aspektach gry, ten mały zespół deweloperów ma idealny rozmiar dla głównego procesu rozwoju. Publikacja um, dowiedziała się, że Sandfall ma obecnie idealny rozmiar do tworzenia pełnoprawnych turowych gier R P G. No i oczywiście większość fanów zastanawia się, co dalej dla zespołu, jeżeli, nawet jeżeli oznacza to utrzymanie obecnej wielkości. Niedawno dowiedziano się tutaj, że najnowsza aktualizacja gry wprowadziła dużą funkcję, o którą prosili fani, nadal jednak nie wiadomo, co przyniesie przyszłość gry lub studia i można przypuszczać, że prawdopodobnie dostaniemy jakieś D L C, chociaż na początku tego nie planowano. No, gra jest tak dużym sukcesem, że nie zdziwię się, jeżeli coś wypuszczą dodatkowego i gracze tak, tak to kupią. Natomiast to jest właśnie, wydaje mi się, bardzo sensowne podejście, czyli trzymanie małego zespołu, który jest w stanie trzymać wizję, dowodzić, dowozić te pierwsze prototypy, zawiadować tutaj całą resztą jakby deweloperów zatrudnionych z zewnątrz. Dzięki temu są w stanie utrzymać efektywność kosztową, jak najbardziej sensowne podejście. Pozostaje tylko czekać, co nowego twórcy tutaj zrobią. Następnie Mastercard o cenzurze na Steam. No i tutaj od razu nie podoba mi się to, w jaki sposób są w ogóle montowane te artykuły na wielu serwisach, czy właśnie Kotaku, czy, czy Destructoid i tak dalej, dlatego, bo one bardzo życzliwie interpretują wypowiedź Mastercard, ale to do tego dojdziemy. Tutaj właśnie ten procesor płatności przerwał milczenie po tym, jak znalazł się w centrum wojenki kulturowej, jeżeli chodzi o cenzurę treści dla dorosłych. I właśnie przez nią, przez działania Collective Shout, zarówno Itch, jak i Steam zablokowały, zdelistowały bądź usunęły z serwisów niektóre gry, z czego już wyszło, że nie wszystkie gry tam zawierały bardzo kontrowersyjne treści pod kątem właśnie powiedzmy jakiejś seksualizacji postaci. Niektóre zawierały treści po prostu niepokojące, ale które miały pewien ważny przekaz, e, chociażby Consume Me, która jest o zaburzeniach żywienia, jeżeli chodzi o, o, o grę, o tematykę gry. I ona też była delistowana, nie usunięta, delistowana z wyszukiwania. I to jest już na przykład pierwszy dowód na to, że po prostu coś, co może być, co, co nawet nie jest wprost, ale co może być niewygodne dla kogoś, jest cenzurowane, więc no, tym samym już widać problemy z tym, z tym, co robią właśnie naciski procesorów płatności na prywatne firmy.
E, I tutaj idąc dalej mamy taki cytat. Mastercard nie oceniał żadnej gry, ani nie wymagał ograniczeń jakiejkolwiek działalności na stronach i platformach twórców gier wbrew doniesieniom medialnym i, nasz, i, i zarzutom. Nasza sieć płatnicza stosuje standardy oparte na zasadach prawa. Mówiąc prościej, pozwalamy na wszystkie legalne zakupy w naszej sieci. Jednocześnie wymagamy od sprzedawców odpowiednich kontroli, aby zapewnić, że karty Mastercard nie mogą być używane do nielegalnych zakupów, w tym nielegalnych treści dla dorosłych. Z czego tutaj mamy właśnie bardzo ważną informację na samym początku. E, tu po angielsku, bo prawdopodobnie to też e, trochę umyka w tłumaczeniu. Mastercard has not evaluated any game or required restrictions. Czyli oni wprost napisali, że no my nie przyszliśmy do Steama i nie przejrzeliśmy wszystkich gier porno i powiedzieliśmy, że ta jest fe, a ta nie. Bo faktycznie tak nie zrobili. Ale w swojej, w swoich regulacjach mają zapis, że jeżeli jakieś produkty zostaną powiązane w, z marką Mastercard i może się to odbić na nich negatywnie, to Mastercard z miejsca zrywa współpracę z daną firmą. Czyli jeżeli na Steamie jest gra, która może zostać skojarzona bardzo źle, mimo że na przykład jest legalna w danym kraju, to nie życzą sobie, żeby za nią płacić Mastercardem, więc na wszelki wypadek kasują całkowicie współpracę z firmą. I tu jest właśnie ten pies pogrzebany. Mastercard nie kłamie, mówiąc, że sami nie sprawdzali tych gier, ale jednocześnie pośrednio ich zasady mogą wpływać na to, że na przykład zerwą współpracę ze Steamem czy z Itchem i przez to firma straci możliwość dokonywania zakupów u nich na stronie, co negatywnie odbije się na całym serwisie. Więc tutaj mamy pięknie skonstruowaną korporacyjną gadkę. No i idąc dalej, tutaj mamy Mastercard, Visa i Visa stały się celem sprzeciwów przeciwko cenzurze gier po tym, jak grupa przeciwko pornografii Collective Shout ogłosiła zwycięstwo w kampanii kierowanej do dyrektorów generalnych firm płatniczych, rzekomo czerpiących zyski z tego, co grupa nazywa brutalną pornografią. Krytycy tego posunięcia powiedzieli Kotaku, że w ciągu ostatniego tygodnia wielokrotnie dzwonili do firm, by skarżyć się do Valve i sklep z grami Indie Itch kropka io, które usunęły pozornie legalne treści dla dorosłych z ich platform w obawie przed ewentualnym odrzuceniem przez Mastercard i innych. Z czego też trzeba zaznaczyć, że tam w różnych przepisach jest nie tylko kwestia seksualizacji różnych zachowań, bo te same w sobie nie są nielegalne, na przykład treści właśnie pornograficzne, są nielegalne te, które przedstawiają realistyczny sposób prawdziwe postacie, służą negatywnemu obrazowi danej prawdziwej postaci ze świata rzeczywistego, tyczą się na przykład dzieci czy zwierząt, te też są nielegalne i te są albo powinny być z miejsca usuwane, z czego nie w każdym kraju, tak swoją drogą. Natomiast są jeszcze właśnie kwestie chociażby okaleczania, jak involuntary mutilation, tak, czyli e, Nie, jakby, chwilkę, jakby to nazwać, uszkadzania ciała bez zgody, o może tak. I tu oczywiście w to się łapie jedna z pierwszych jakby rzeczy, która może przychodzić przy, przy takim opisie, no to tortury. I jasne, znowu przedstawianie tortur w niektórych krajach jest nielegalne i wtedy te gry powinny być tam delistowane, ukrywane, tak samo zresztą jak prawdopodobnie filmy, chociaż e, mogą być po prostu oznaczane, że są dla dorosłych i, i to powinno wystarczyć, bo jeżeli dziecko gra w taką grę, to <laughs> znaczy, że rodzice powinni też tutaj zwrócić na to uwagę. Natomiast e, do tego, do tej kategorii tyczą się praktycznie wszystkie strzelaniny. I Collective Shout, jeżeli dla ludzi, którzy jeszcze jakkolwiek bronią podejścia Collective Shout w tym kontekście, chce, już tworzyło kampanię przeciwko Grand Theft Auto i piątkę chcieli delistować, natomiast na pewno będą walczyli z szóstką, więc sobie pomyślcie, i tak samo z Call of Duty i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli dalej będ-, będzie tak naprawdę prowadzona ta kampania i Mastercard będzie ulegał właśnie działaniom Collective Shout, to może zniknąć znacznie więcej gier, które byście zakładali, że są no po prostu gry wideo, tak ludzie się strzelają. To też może kwalifikować się za niedługo właśnie w tę kategorię, z racji tego, że one są bardzo niejasno określone, nie są przepuszczone przez legislację i tak dalej. Więc tutaj reasumując jeszcze raz moje stanowisko, ja sam nie jestem zwolennikiem gier o pewnych treściach, które, do których w pierwszej kolejności się tutaj Collective Shout odnosi, natomiast wciąż nie uważam, że to, że ja w nie nie gram czy ich nie lubię, nie znaczy, że ktoś inny nie ma prawa w nie grać, o ile są oczywiście legalne w danym kraju. Jeżeli nie są, nie, nie są legalne, to niech tam rządy się tym zajmują, żeby je delistować z danego kraju i tyle. No, natomiast tutaj jeszcze dalej mamy odpowiedzi procesorów płatności. W odpowiedzi na pytanie rzecznik Valve powiedział, że chociaż Mastercard nie komunikował się z nimi bezpośrednio, obawy rzuci-, pojawiły się za pośrednictwem procesorów płatności i pośredników bankowych. Powiedzieli, że procesory płatności odrzuciły obecne wytyczne Valve dotyczące moderowania nielegalnych treści, bo właśnie Steam ma swoje em, reguły a propos tego, co przyjmuje do siebie na sklep, co nie, do czego mają święte prawo. I tym samym Valve powiedział Visie i Mastercard, ej, ale mamy swoje reguły i zobaczcie, one są dość rozsądne, bo one są w miarę rozsądne. I w tym momencie Mastercard i Visa powiedziały nie, że to jest za mało. No i tutaj mamy komunikat dalej. Mastercard nie komunikował się z Valve bezpośrednio mimo naszej prośby i komunikowano się z procesorami płatności i ich bankami. Procesory płatności przekazały to Valve, a my odpowiedzieliśmy, przedstawiając politykę Steam od dwa tysiące osiemnastego roku dotyczącą próby dystrybucji gier, które są legalne do dystrybucji.
Procesory odrzuciły to, powołując się konkretnie na regułę pięć dwanaście siedem, która stanowi: sprzedawca nie może przesyłać do swojego nabywcy, a klient nie może przesyłać do systemu Interchange żadnej transakcji, która jest nielegalna lub według wyłącznego uznania korporacji. I tu właśnie macie to. Nielegalna? Okej, jasne. Nie, nie zezwalamy na nielegalne treści, na nielegalne zakupy, spoko, czy jakieś substancje, nie substancje, cokolwiek. Te, treści wideo czy gry, okej. Ale według wyłącznego uznania korporacji to może być absolutnie wszystko, co korporacja uzna za niestosowne. I tutaj dalej może zaszkodzić renomie korporacji lub negatywnie wpłynąć na znaki, na znaki towarowe w sensie. Naruszenia reguły pięć dwanaście siedemnaście mogą skutkować grzywnami, audytami lub wyrzuceniem firm przez procesorów płatności, wyrzuceniem w sensie zerwaniem po prostu umów. Więc tak naprawdę tutaj Visa i Mastercard, czy tam PayPal, czy inne serwisy, bo Collective Shout już zapowiedziało, że będzie walczyło też o to wszystko, będzie, będą się odnosili do PayPala. No to może sprawić, że tak naprawdę cokolwiek, jakiekolwiek skinienie, jakiekolwiek po prostu tematy, które mogą mi nie pasować, będą blokowane przez arbitralne decyzje bądź naciski właśnie grup, grup powiedzmy właśnie takie jak Collective Shout. Więc tym samym no, to jest coś, z czym trzeba walczyć. Trzeba zgłaszać to wszystko do właśnie szefów procesorów płatności, by uszczelnili te reguły, żeby nie, ule- nie ulegali naciskom te, tego typu grup, i, bo inaczej tak naprawdę dostajemy tak skrajny przykład cenzury i tak opresywne prowadzenie po prostu dystrybucji treści, że za niedługo po prostu nie będzie na Steamie czy Itchu nic, bądź ktokolwiek się czuje urażony przez jakieś treści, których sam nie lubi, będą blokowane. No, ja na przykład, nie wiem, nie lubię sieciowych strzelanin za bardzo, więc co, uznaję, że one niepotrzebnie zajmują miejsce na Steamie, więc powinien wszystkie wywalić. No nie. To jest przecież bez sensu, tak? Tak samo, jeżeli po prostu ktoś nie lubi danych treści, a są one legalne, to niech po prostu w nie nie gra i ich nie ogląda i tyle. A nie wymusza tego wszystkiego na innym, na innych, więc no. Ciekawe, do czego tu jeszcze dojdzie. Następnie Switch drożeje, ale pierwszy Switch i w Stanach Zjednoczonych, żeby nie było. Spowolniony postęp technologiczny, inflacja i globalne wojny handlowe odbijają się w tym roku na cenach konsol, a złe wieści nadal napływają.
Dzisiaj Nintendo, znaczy dzisiaj, to było, to jest news z, przepraszam, pierwszego sierpnia. Żeby szybko skwitować te wszystkie kwoty podwyżek, to pierwszy Switch drożeje, nie tak, Switch Lite drożeje o trzydzieści dolarów, zwykły oryginalny Switch drożeje o czterdzieści dolarów, a Switch O L E D o pięćdziesiąt dolarów. Tyle, że to już jest absurdalne, dlatego, bo kolejne pięćdziesiąt dolarów więcej macie drugiego Switcha, więc tutaj faktycznie te, ta skalowanie, to skalowanie cen jest dość mocne, że można powiedzieć. Ponadto Joy-Cony do drugiego Switcha wzrosną, wzrosną o pięć dolarów i niektóre Joy-Cony do oryginalnego Switcha, zwłaszcza te limitowane, będą drożały o dziesięć dolarów. Nintendo powołuje się tutaj jedynie na warunki rynkowe, aby podkreślić podwyżki, ale najprawdopodobniej są wynikom, wynikiem po prostu ceł narzuconych przez administrację Trumpa, głównie właśnie na Tajlandię, Indię, Kambodżę, Chiny. To są wszystkie kraje oczywiście, z którymi, które albo mają właśnie magazyny, albo linie produkcyjne Nintendo i stąd właśnie te podwyżki, albo przynajmniej tak można je uzasadnić. Dlaczego drugi Switch nie jest, jakby tutaj nie podbija się jego ceny? No bo to jest nowa konsola i też chcą po prostu, Nintendo chce nakłonić klientów do zakupu nowego sprzętu, więc tutaj można by oczywiście snuć różne teorie, ale faktem jest, że te nowe, nowe cła właśnie naturalnie będą się odbijały na klientach, więc mamy tego właśnie taki, a nie inny efekt. Mimo wprowadzenia drugiego Switcha i szerokiej wstecznej kompatybilności, Nintendo nadal utrzymuje oryginalny Switch jako konsolę podstawową. Poza tym pierwszy Switch nadal się całkiem nieźle sprzedaje, mimo, mimo tego, że mamy już dwójkę na rynku, więc no niestety taki mało pozytywny news. I jeszcze jeden, żeby nie było za wesoło. Drugi Switch ma problemy z temperaturą. Oficjalnie zaapelowało Nintendo do graczy o zachowanie ostrożności podczas korzystania z konsol w środowiskach o wysokich i niskich temperaturach. Ostrzeżenie pojawiło się po fali upałów, która nawiedziła Japonię i niektórzy użytkownicy drugiego Switcha zgłaszali problemy z przegrzewaniem się urządzeń. W odpowiedzi na te doniesienia oficjalne konto Nintendo na Xie opublikowało następujący komunikat. Podczas korzystania z Nintendo Switch lub Switch dwa w środowisku o wysokiej temperaturze, temperatura urządzenia może wzrosnąć. No niebywało, jak się robi cieplej na w danym środowisku, to sprzęt będzie też cieplejszy. Wow, oryginalne. No ale dobra, może niektórzy nie wiedzą. Może to potencjalnie spowodować awarię, awarię, dlatego prosimy o korzystanie z konsol w miejscach, gdzie temperatura wynosi od pięciu do trzydziestu pięciu stopni. To nie jest tak bardzo absurdalne, chociaż jak trzydzieści pięć stopni, sprzęt średnio um, Podbija temperaturę swoją własną kolejne dwadzieścia do trzydziestu, sześćdziesiąt pięć stopni, żeby procesor nie wytrzymał. No nietypowe, ale okej, to, to wskazuje na to, że jednak ten system chłodzenia troszeczkę jest słaby, jeżeli chodzi właśnie o drugiego Switcha i pierwszego przy okazji też. Co istotne, ostrzeżenie dotyczy również temperatur poniżej pięciu stopni, mimo że ostatnio problemy z przegrzewaniem są związane z bardziej wysokimi temperaturami. No ale to też nie jest pierwszy raz, kiedy Nintendo wystosowało takie oświadczenie, więc też nie ma co załamywać rąk. Tu już reszta artykułu pokazuje marketingowe pitolenie. No generalnie no trzeba uważać na sprzęty. Co prawda wydaje mi się, że te trzydzieści pięć stopni to nie jest jeszcze jakaś wybitna temperatura, co no właśnie pokazuje, że chyba i drugi, i pierwszy Switch nie mają najlepszego chłodzenia. Ja grałem w temperaturze trzydzieści parę stopni i nie było żadnych problemów, ale i do tej pory jakoś mój, mój akurat Switch nie grzał się nadmiernie. Chociaż w momencie, kiedy się odpaliło tą Zelda Tears of the Kingdom, to tam słychać było, że już te wiatraki pracują mocniej. Natomiast wciąż, no, być może są modele, które po prostu mają problem z utrzymaniem temperatury. No i wiadomo, że układy elektroniczne teraz mają to, że w momencie, kiedy termostat przebija określony pułap temperatury, no to, no to się po prostu wyłączą, więc będzie awaria, będzie albo konsole będą się wieszały, wyłączały w odpowiedniej temperaturze. No warto uważać, jednak to jest delikatny sprzęt. I tyle. Cóż, to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie, w ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale na Okiem Deva.